Jestem wzruszona, że tak duża i liczna grupa przybyła na ten Dzień Wody, na świat, na ten dzień właściwie to jest też taki dzień e, Grodkowskich Wodociągów, ponieważ od dziewięćdziesiątego drugiego roku jako spółka e, z ograniczoną odpowiedzialnością e, zajmujemy się zadaniem gminy pod tytułem zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzanie ścieków. Woda musi być i jest. Światowy Dzień Wody został ustanowiony dwadzieścia jeden lat temu, w dziewięćdziesiątym drugim roku. Oczyszczanie ścieków aglomeracji Grodków będzie obejmowało również pozostałe miejscowości. Życzyłabym sobie tego i, wa-, i Państwu również życzę tego, żeby, żeby, żeby naszymi działaniami właśnie takimi związanymi z, ze skanalizowaniem miejscowości powodować ochronę wód pitnych dla przyszłych pokoleń, bo myśl-, myślimy o sobie, ale myślimy też o przyszłych pokoleniach, o waszych dzieciach, o waszych wnukach, bo woda zawsze była, jest i powinna być. Dziękuję bardzo.
Witamy serdecznie wszystkich zebranych. Jesteśmy z Zespołu Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Praktycznego w Grodkowie. dwudziestego drugiego marca, jak wiecie, obchodziliśmy Światowy Dzień Wody. Zostaliśmy zaproszeni do Domu Kultury, bo był organizowany konkurs z szkoły średnie. Wygraliśmy pierwsze miejsce, więc zostaliśmy zaproszeni też dzisiaj tutaj i chcieliśmy Wam pokazać scenkę. Zapraszamy.
Płynął strumyk przez zielony las, a przy brzegu leżał stukilowy głaz. Płynął strumyk, minął jakiś czas. Stukilowy głaz zaginął, strumyk płynie tak jak płynął. Cicha woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody. Cicha woda, brzegi rwie. Nie wiesz nawet jak i gdzie, nie zdążysz nawet zabezpieczyć się, bo nie zna nikt metody, by się ustrzec cichej wody.
Krople kapiące z kranu, głębiny oceanów, potoki, strugi, rzeki i łezka spod powieki, i mżawka, i ulewa, szron na zmarzniętych drzewach, kra, co spływając chudnie, chłód, co wypełnia studnie, powódź, co wszystko łyka i para znad czajnika.
Bałwany, pasi brzuchy, lód na kałużach kruchy, mgła, skoro świt rozlana, grzywacze, fale, piana, lawina w Himalajach i grad, jak kurze jaja, sopel na wąsach dziadka i zupa bardzo rzadka, i rosa na jagodach, cóż to takiego?
To woda! Woda czysta, woda zdrowa i na pewno sił nam doda.
Zobacz, jaką smaczną rybę złowiłam.
To już trzeci śmieć złowiony dzisiaj przez nas.
Patrz, idzie nasza klasowa mądralińska.
Tak, wzrost przemysłu, rolnictwa i zwiększona liczba ludności spowodowała, że brakuje czystej wody. W rzekach możemy spotkać coraz więcej śmieci. Z niektórymi z nich rzeka poradzi sobie sama. Gorzej jest, gdy do wody dostaną się ścieki przemysłowe.
O ja biedna woda. Kiedyś byłam czysta, modra. Gdzie moja uroda? Kiedyś płynęłam w rzekach szybko i zwinnie. Teraz zbrzydniałam i zohydniałam. O ja biedna woda, gdzie moja uroda? Ludzie, ratujcie mnie.
Zobacz, tam płynie jakaś butelka.
Coś jest w środku. S O S, ratunku! To my, organizmy żywe. Wzywamy cię, człowieku. Opamiętaj się. Ratuj wodę, póki jeszcze nie jest za późno.
Człowieku, to ja, twoje sumienie. Jeśli nie zależy ci na innych, to pomyśl o sobie, ty egoisto.
O sobie?
O sobie, egoisto?
Nie rozumiemy.
A więc tak, twój organizm zawiera około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent wody. Jest więc głównym składnikiem organizmu ludzkiego, niezbędnym do prawidłowego funkcjonowania. Dlatego zastanów się nad sposobem oszczędzania wody, bo gdy jej zabraknie, zabraknie i ciebie, ty marna istoto ludzka, zwana homo sapiens.
No, no, tylko nie homo sapiens.
Spokojnie, spokojnie, homo sapiens, czyli istota rozumna.
Nie działaj przyrodzie na szkodę, przekręć kurek, oszczędź wodę.
Cicho, ja myślę. Hmm. Zastanów się nad sposobem oszczędzania wody. Łatwo powiedzieć, zastanów się. A może jeszcze zrób, co? A czym jest ta woda? Jakimś drogocennym klejnotem?
A może?
A i owszem, woda należy do skarbów przyrody, jest podstawą wszelkiego życia. Dzięki niej nasza Ziemia jest jedyną planetą w Układzie Słonecznym, na której możliwe jest życie.
Nie drogocennym klejnotem, lecz związkiem chemicznym o wzorze H dwa O, czyli składa się z wodoru i tlenu. Tak naprawdę w świecie nie istnieje czysta woda.
To ja piję brudną wodę?
Czemu od razu brudną? Po prostu nie ma na świecie zupełnie czystej wody.
Niestety, ilość czystej wody, czyli zdatnej do picia, ciągle się zmniejsza. Do rzek trafiają ścieki z fabryk i z naszych mieszkań, a z pól nawozy sztuczne i pestycydy.
Bezmyślne lanie wody dawno wyszło z mody. Człowieku, opanuj się, ratuj mnie.
O rany, to niemożliwe! To co my możemy zrobić?
Pomóżcie swoim kolegom. W jaki sposób możemy, my uczniowie, ratować wodę? Jakie znacie sposoby oszczędzania wody?
Kąpać się pod prysznicem, a nie w wannie pełnej wody.
Podczas mycia zębów nabierać wodę do kubka.
Skoro tyle wiecie, to zacznijcie działać, a wtedy na pewno będę czysta. Wszystko zależy tylko od was.
Wiemy już, iż woda jest wielkim skarbem, bez którego nie byłoby życia na ziemi. Dlatego dbajmy o nią jak najbardziej potrafimy.
Jestem kroplą wody. Mogę być małą łzą i wielkim mogę być morzem. To ja wypełniam rzeki, to mnie znajdziesz w jeziorze, w deszczu, w śniegu, w źródłach gorących i w kryształowym lodzie. Tyle tajemnic ukrywam w sobie. Swą cierpliwością nawet skały rozsądzić mogę lepiej niż dynamit. Moja siła porusza elektrownię, moje ciało ogrzewa domy, choć jestem tylko kroplą wody.
Kroplą deszczu namaluję cię, a potem długo sam, sam to nie uwierzę. Kroplą deszczu spłynie twoja twarz, w tej kropli będę ja, ze sobą nie zabierze. Kroplą deszczu namaluję cię, a potem długo sam, sam to nie uwierzę. Kroplą deszczu spłynie twoja twarz, w tej kropli będę ja, ze sobą nie zabierze.
Zapraszam na scenę pana doktora inżyniera Michała Stosiak, który przyjechał do nas specjalnie z Wrocławia, aby powiedzieć nam coś więcej, coś ciekawego, coś innego na temat wody. Oddaję głos.
Pani Prezes, Szanowni Państwo, nazywam się Michał Stosiak i chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka słów, takie opowiadanie bardziej zrobić na temat wody, na temat praw rządzących statyką i dynamiką wody, czyli ruchu. Ta bezwładność ma znaczenie. Paradoks hydrostatyczny, który mniej więcej jest taki, że ciśnienie na dnie naczynia nie zależy wprost od ciężaru cieczy, ale od wysokości słupa cieczy. I chodzi o to, że parcie w każdych z tych naczyń, choć mają różne kształty, różna objętość tej cieczy, tej samej cieczy jest zawarta, to parcie ze względu na to, że wysokość słupa cieczy, ciężar właściwy i powierzchnia jest takie same, jest, są takie same, to i parcie na dno będzie w każdym przypadku takie samo. Choć intuicja podpowiadałaby, że, że nie. Ale to jest ten paradoks hydrostatyczny. Zachęcałbym Państwa do tego, żeby może dziś, jutro, może za tydzień otworzyć przeglądarkę internetową czy jakieś inne źródło i coś o tej wodzie, o tych prawach wody, które rządzą przepływem wody, yy, poczytać. Dziękuję Państwu za uwagę i za cierpliwość.
Czy wyobrażasz sobie chociaż jeden dzień swojego życia bez wody? Czy wiesz, że Europejczyk zużywa w ciągu dnia około stu pięćdziesięciu litrów wody? Tymczasem w Afryce człowiek ma do dyspozycji około dwudziestu litrów wody na dzień. Czy wiesz, że więcej osób na świecie ma własny telefon komórkowy niż dostęp do bieżącej wody? Czy wiesz, jakie skutki dla życia ma brak dostępu do wody? Pomyśl o tym, zanim kolejny raz bezmyślnie zmarnujesz ten bezcenny dar. To nie mity, to fakty. Pozdrawiamy i dziękujemy. Klasa czwarta Szkoły Podstawowej w Gałązczycach.
Sen stał się dobry dla wody. Serdecznie zapraszamy. Co tam woda? No naczynia już umyte. Pora odświeżyć zęby. Uwielbiam pełną wannę wody i piany. No, teraz do łóżka i niech mi się przyśni coś miłego. O, znalazłem się w Afryce.
Cześć, pójdziesz ze mną po wodę?
Dobrze, pójdę z tobą. Nie masz jej w domu?
Niestety nie. Po wodę muszę chodzić pięć kilometrów.
Daleko jeszcze?
No, to już niedaleko.
Przecież ta woda jest brudna.
Widzisz, ja w tej wodzie muszę się kąpać i muszę ją pić. A ty marnujesz wodę, którą masz pod nosem. Mam nadzieję, że ci to da do myślenia.
Ale miałem sen. Rzeczywiście marnuję dużo wody. Muszę działać. Tato, zakręć kran. Wiesz, ile wody marnujesz w ten sposób, a ludzie w Afryce pragną jej.
Faktycznie, masz rację. Dobrze, już zakręcam.
Mamo, po co zużywasz tyle wody na umycie kilku talerzy? Niektórzy takiej wody nie mają nawet do picia.
Masz rację, teraz będę używała jej mniej. Myślę, że przez to rachunek za wodę będzie mniejszy.
Woda, niby rzecz podstawowa. Woda, niby w każdym domu do użytku gotowa. Jednak czy wszędzie tak jest? Otóż nie. Kiedy ty myjesz zęby i nie zakręcasz kurka, to inni muszą ją dźwigać do swego podwórka. Kiedy ty bierzesz kąpiel zamiast prysznica, inni umą umyć ręce, a to jest różnica. Często ta woda brudna i do picia niezdatna, a do wszystkiego musi być przydatna. A ty za, zamiast wodę szanować, zapominasz, jak z nią należy postępować. Szanuj tę wodę więc, bo nie każdy jak ty może ją mieć. Dziękujemy.
Pasta, kubek, ciepła woda, tak się zaczyna wielka przygoda. Myję zęby, powiem dobrze o tym, to ich nie myje, ten ma kłopoty. Zęby myć, trzeba tylko chcieć. Szczotko, szczotko, hej, szczoteczko, o, o, o. Zakręć, zakręć, kółeczko, o, o, o. Prawo, w lewo, w lewo, prawo, o, o, o.